Hej! Zapraszam Was, żebyście zostali na tym filmiku do końca, ponieważ będę wyjaśniał zasady konkursu. Look at this fucking shit!
Furet!
Wygląda jak, wiesz co? Jak fretka, jak fretka. Jak fretka wygląda. Masz malinkę sobie. Chapaj to. I takim ci niebieskim w głowę. Hopla. Great. Ludzie w autobusie patrzą, nie patrzą, nie patrzą.
Nie ma ludzi w autobusie.
Oj, ktoś by się znalazł. I mamy fretkę. Jest. Aga musi pokazać śmieszny kanał, wiesz? Typ robi tak.
Cały czas widzę.
Witajcie, Pokemonowe świry! Właśnie z tatą Romanem łapiemy na polskiej ziemi Pokemony drugiej generacji, mianowicie XATU. Tata, co to jest?
No to jakiś latający ptak.
Latający ptak, tak więc łapiemy tego latającego ptaka.
Ej, sorry, ptaki zawsze są latające.
Co to? To akurat prawda. Ty, gdzie ona jest? O, jest! Jest też Miss Aga, znana też jako Agnieszka. Przesiadam się znowu do jej samochodu. Hej, hej, Aga, hej, elo, siema. I będziemy nagrywali dalej odcinek.
Zobacz.
Powiedz tekst, powiedz tekst. Powiedz Miss Aga.
Odcinek dla Misagi.
Powiedz Miss Aga, ona dojedzie. Powiedz, powiedz.
Siemaneczko.
O, Miss Aga, cześć!
Siema!
Wy tam wszyscy uważajcie, bo was Miss Aga dopadnie.
No dojedzie, dojedzie.
<laughs> Dojedzie was.
I złapaliśmy XATU, więc jest mega. To jest ewolucja tego ptaszka śmiesznego. Wypadł mi jakiś MARILL, z daleka wyglądał jak Mewtwo, popatrz.
A, ten jest ja go z Pokémon Duel.
Serio? Znasz go z Pokémon Duel?
Znam. Mhm.
Wygląda jak Mewtwo, jak stoi na mapie, wiesz? I myślałem, no serio!
Co ty dajesz?
Słuchajcie, teraz będę dużo mówił.
Mewtwo jest w ogóle w innym kolorze, kurde.
<laughs> Cicho, słuchaj, będę dużo mówił o Mewtwo, żebym dodał sobie na miniaturce i potem nikt się nie będzie mógł przyczepić do mnie, nie? A, myślałem, że to Mewtwo...
Myślałem, że to Mewtwo, a to jednak nie był Mewtwo.
Tak. Moja mama powiedziała, że złapałem Mewtwo, a to jednak nie był, to był Rattata, nie? Ale na miniaturce dam, naprawdę. W przerwie od Pokemonów piękna kanapka. Ale warstw ma, ale jajeczko, gorczyca, ogóreczek. Pyszotko ty moja. Domowe fryteczki. Mniam.
Dzisiaj weszło.
Pokémon! Słuchajcie, mój Pokémon bag is full. I muszę kupić bag upgrade. Sorry, nie bag, tylko Pokémon Storage Upgrade. A że jest teraz za mniejszą kwotę, to naprawdę opłaca się kupić, bo dodaje 50 Pokémonów, dlatego zakupiłem i mogę dalej sobie żwawo łapać poki. Agnieszka też złapała jakiegoś fajnego poka, mi on niestety się nie chce pojawić, no ale trudno. Mam nadzieję, że może zaraz, tak jak ostatnim razem. Excellent! I wiesz, ile dostałem za to expa? 250, chciałabyś tyle dostać? Ale zapomnij w ogóle, że tyle będziesz kiedykolwiek miała. Raz, dwa, trzy. Synchrony, synchrony, raz, dwa. Słuchajcie, czekam właśnie na Agnieszkę. Agnieszka poszła połapać Pokemony w muszli klozetowej. Chciałaby pewnie jakiegoś Gyaradosa, ale nie wiemy, co złowi. Muszę się śpieszyć, bo zaraz wróci. A ja chciałbym zrobić coś fajnego, mianowicie wydać pieniądze na Pokecoinsy. Słuchajcie, mój plan jest taki, żeby kupić Pokecoinsy, aby wykluć 6 jajek 5-kilometrowych teraz. Ostatnio były dwójki, teraz będą piątki, a w kolejnym odcinku będą dziesiątki. Tak więc dobra, Pokémon został złapany. Wchodzę sobie do sklepu, items, do sklepu, tu shop. Teraz pieniążki są na samym dole. Na samym dole i 550 Pokecoinsów chcę kupić. Oczywiście tutaj dane są takie, że muszę je ukryć. Tak, chcę kupić, potwierdź, hasło muszę podać. Dobra. I no co jest? Dobra, hasło podane. Pokecoinsy zostaną zakupione. Nie udało się dokonać... Co? O nie, złapałeś Gyaradosa w kiblu, czy nie?
Mhm.
Ej, ja też idę w takim razie. Słuchajcie, toaleta kosztuje 2 złote, ale warto, bo są Gyaradosy się respią.
Ale tam Gajardos jest, no.
No, mega. No to fajnie, to zaraz idę.
Mhm. No bo oni teraz są w szkole, więc nie ten.
Patrzcie, jaki pająk. W jakiej szkole?
Ty. A nie, ten weekend nie jest.
W ten weekend tak, teraz od razu, jutro.
No właśnie, no to o tym mówię.
Ale w następny nie. O, ale zerwałaś kapcie, Agnieszka.
No bo tak dosyć długo stałam, wzięłam.
Wow. Łapię pająka, nie chce mi się ekranu nagrywać. Michał ma jednego pająka w pokoju, a jednak się tam nie respi, nie wiem, o co chodzi.
Prawie mi wpadło, kiedyś mi wpadło,
<laughs> Serio? Wow. Pająko ślimak. Jest super. Dobra, jest ok.
Kim? To oni później...
Że oni chętnie by pobrali jeszcze.
No!
Siemano, lecimy.
<laughs> Wyciskaliby mnie.
Bye bye, jeszcze raz. Bye bye. Bye.
Przyjechałem do sklepu o wdzięcznej nazwie Kiwi kupić dla was nagrody na konkurs. Nie będę nagrywał buzi, bo wyglądam po 12 godzinach pracy dość niewyjściowo. No, zobaczymy, co wybiorę, bo tak naprawdę nie jadłem słodyczy z Norwegii. Po prostu chcę kupić coś, co jest dostępne tylko tutaj. Jest ciemno, straszno, jest mgła, a ja jadę po nagrody dla was. Nie wiem jeszcze, jakie są zasady konkursu. O Jezu, jak teraz ciemno. Jakie będą zasady konkursu, ale jadę po nagrody. Więc tak, co by tutaj dla was wziąć, przyjemniaczki, ha? Cóż za nagrodę tutaj wybrać rzeczową? Muszę zobaczyć, co jest najbardziej norweskie. Która firma jest norweska? Może takie lukrecje wam kupię. Słyszałem, że wszyscy lubią lukrecję. Albo takie mieszanki, gdzie jest dużo lukrecji. Muszę się zastanowić. A może kilogram takiego czegoś wam sprezentuję. Ciekawe. Dla kogoś, kto lubi rybę, wezmę mega pyszną norweską makrelę. To będzie świetna nagroda, na pewno każdy będzie zadowolony. Tak zadowolony jak te dzieciaczki. O tak. O właśnie tak. Tak lub tak, jeśli wygra dziewczyna. Bez udziwniania. Biorę jedną norweską mleczną czekoladę. Ktoś tam kicha na zdrowie. To będzie jeden prezent. A drugie będzie coś takiego, czego nigdy nie jadłem. Też firmy norweskiej. O, there you go. Ej, dobra, kompletnie nie wiem, co to jest, ale wygląda tak kozacko, że muszę wziąć też takiego batona. A konkurs jest organizowany z racji drugiej edycji Pokemonów, drugiej generacji, mojego powrotu z Norwegii do Polski oraz na 1000 subskrybentów. Aby wziąć udział w konkursie, musicie wysłać jakąś pracę kreatywną związaną z Pokemonami. Może to być zdjęcie, jak łapiecie sami bądź z kolegami poki, albo screen ciekawego zjawiska w Pokemonach. Najważniejsze, żeby to był wasz autorski projekt. Będzie to sprawdzane. I tak, nagrody to są Pokecoinsy. Tutaj trzymam wasze Pokecoinsy. Lub słodycze z Norwegii, które widzieliście przed chwilą na nagraniu, jak wybierałem. I teraz tak. Osoba, która wygra, ma wybór. Pokecoinsy albo słodycze z Norwegii. I ta osoba będzie wybrana przez jury, w który skład wchodzi moja dziewczyna Martyna, Agnieszka znana jako Miss Aga, mój brat Mitchell oraz oczywiście ja.
Druga nagroda zaś trafi do przypadkowo wylosowanej osoby ze wszystkich, którzy wzięli udział. I pamiętajcie, jeśli chcecie wziąć udział w tym konkursie, musicie być subskrybentami kanału Paul Mnvsky. Zachęcam również do followowania mnie na Instagramie, na którym prawie nic nie ma, <laughs> tam kij z tym. Ale najbardziej zachęcam Was do polubienia na Facebooku i do dołączeniu na Facebooku do grupy Maliniaki. Zapraszam Was do Maliniaków. Będziecie na bieżąco informowani o wielu rzeczach, tak więc P, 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 C, O.